Są lwy afrykańskie, które żyją gdzieś w Afryce, ale też między nami żyją lwy francuskie. Przedstawiam Wam nowego, w sumie nie nowego, ale ze zmienionym logiem lwa francuskiego. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, słuchajcie, trochę rodzinnie, trochę wakacyjnie. Postanowiłem zabrać Ryśka, Florian, całą rodzinę, bagaże, psa, Martynę, Kubę do właśnie Travellera. Myślałem, że nie poświęcę takim autom, takim rodzajom aut, przede wszystkim takim rodzinnym i trochę nudnym, nigdy w życiu ani minuty na moim kanale. Oczywiście się myliłem i jak to się mówi, nigdy nie mów nigdy. W dzisiejszym odcinku sprawdza się jak najbardziej. Zapraszam dzisiaj Was do odcinka, który będzie prorodzinny. Zabieram wszystkie rzeczy na wyjazd weekendowy, ale też między innymi na mały odcinek i mały test właśnie Peugeota Travellera. Więc pakujemy się i jedziemy. Pierwsza funkcja, która jest bardzo wygodna, to to, że szarpiesz za klamkę i one automatycznie odjeżdżają, jak i z jednej strony, jak i z drugiej. Oczywiście samochód jest dziewięcioosobowy, oczywiście dwójka z przodu, trójka i trójka kolejna, czyli 6, 7, 8, 3, 6, to 8. <laughs> To ośmioosobowe, trochę się pomyliło. Oczywiście ja musiałem wyjąć wszystkie te kanapy po to, żeby oczywiście włożyć Ryśka. Długość tego Travellera, fajna nazwa, Travellera, jest prawdopodobnie wystarczająca, żeby mój dwumetrowy Rysiek wjechał do środka. Oczywiście, jeżeli chodzi o specyfikację Ryśka, no to odsyłam Was tutaj do filmu, który jakiś czas temu nakręciliśmy. Nie wiem, jak to wyjdzie, zaraz sprawdzam, pakuję i lecimy. No i spakowaliśmy się. Długo to trwało, ale już jesteśmy w trasie. Jest Frank, Martyna, Kuba, Rysiek, Florian, wszyscy, wszyscy w komplecie. Jedziemy popływać. Ja w międzyczasie będę delektował się jazdą właśnie tym samochodem i za jakiś czas dam relację, jak w ogóle ogólnie wygląda podróż sama, komfort płynący za kierownicy tego oto właśnie auta rodzinnego, tudzież miejskiego i takiego trochę daily.
No, powiem Wam szczerze, dotarliśmy do celu. Nasza podróż dzisiaj już jest skończona, jeżeli chodzi o samochód. Za chwilę zdam Wam relację lub ewentualnie kilka minut później, ponieważ muszę zdjąć Floriana, wyciągnąć Ryśka, poogarniać różne rzeczy, więc pozwólcie, że kolejny odcinek będzie już na wodzie ze skuterami i zdam Wam relację, natomiast za chwilę wrzucę informację co do tego właśnie oto samochodu, ale to za chwilę. Przejechaliśmy tak naprawdę jakieś 280 km i muszę Wam zdać relację, jakie informacje płyną za kierownicy tego oto właśnie Travellera. Muszę przyznać, że samochód zaparkujesz tak naprawdę wszędzie. W galerii, w ciasnych takich miejscach, na parkingu, normalnym, zwykłym i nawet nie musisz wjeżdżać na krawężniki, które w sumie on bez trudu pokona, bo ma bardzo wysoką oponę, więc to nie stanowi dla niego żadnego problemu. Więc pod względem użytkowym ten samochód jest idealny. Dlaczego? Po pierwsze, mało pali, bo około 8 litrów, więc jak na tak duży gabarycik samochodu, który może przewieźć naprawdę dosyć dużo, a jak widzieliście wcześniej, wieźliśmy jeden skuter, drugi skuter, my w trójkę, więc jak tak policzyłem na szybko, razem z wagą mojego psa, Franka, to wieźliśmy w tym samochodzie gdzieś około 500 kg. Więc uważam, jest to przyzwoita waga, którą na pokład tego właśnie oto samochodu możesz zabrać. Generalnie za kierownicą jest bardzo milusio. Fotel, który jest w pierwszym rzędzie, jest wyposażony w masaże, podgrzewanie, no i oczywiście ruszanie, więc możesz pozycję za kierownicą zająć dosyć wygodną, szczególnie małe osoby jak moja Martyna, która właśnie to nagrywa, zajęła ostatnio pozycję za kierownicą, podnosząc całkowicie ten fotel ku górze. Ja natomiast delikatnie nie umiem znaleźć pozycji za kierownicą, ponieważ jak już się usadowię i puszczę za kierownicę, jakby ustawię sobie wszystko tak jak chciałbym, to jest problem z jakby pedałami hamulca i gazu, że po prostu muszę wtedy podnosić stopę wyżej, a to jest jakby takie trochę na dłuższą metę męczące. Jeżeli chodzi o podróż, zrobiliśmy tam 280 km w jedną stronę, jadąc właśnie z dosyć dużym bagażem i z przyczepką. No w sumie no Nie odczuwałem żadnych dyskomfortów, natomiast masaż, który jest tutaj zamontowany, jest taki, powiedzmy, oceniam jako średni. Nie jest tak jakby, no nie wiem, agresywny w stosunku do ciała, że mógłbyś go tam poczuć. Czasami zapominałem, że w ogóle jest włączony. Po zatankowaniu całego zbiornika i wyresetowaniu komputera pokładowego zanotowałem około 8-9 litrów, 8 i 8. Jest to dobre spalanie jak na dwulitrową jednostkę, która jest właśnie zamontowana w tym właśnie oto egzemplarzu. Natomiast na taką małą uwagę zasługuje słuchajcie, ośmiostopniowa automatyczna skrzynia biegów, która jest oczywiście schowana zamiast drążka zmiany biegów właśnie w tym oto pokręciałku. Za pomocą zwykłego przesunięcia oczywiście mamy możliwość ustawić sobie tryb jazdy. Ja natomiast uważam, że śmieszne i czasami niefunkcjonalne. Wiecie dlaczego? Ponieważ dostałem informację z serwisu, że zostawiając go nawet w trybie parkingu musisz zaciągnąć ręczny, bo samochód potrafi tobie się stoczyć. Znaczy, może nie do końca się stoczyć, tylko po prostu możesz zostawić na R lub ewentualnie na D i ten samochód się wtedy stoczy. Więc uzbroili mnie w taką informację, że jeżeli nie chciałbyś doprowadzić do stoczenia auta lub jak, nie wiem, czasami zapomnisz i zostawisz go w trybie drive lub R, no to po prostu zaciągaj ręczny. Ja natomiast uważam, że sygnał, który wydobywa się podczas zgaszenia motoru i pozostawieniu i pozostaniu na trybie, którymś z trybów, jest dosyć obłędny i trafi do Twoich uszu, więc od razu to daje Ci tą informację, że musisz przestawić na P. Zresztą Wam to zaprezentuję. Taki właśnie oto dziwny dźwięk wydobywa się właśnie z samochodu. O, wtedy kiedy go zostawisz na właśnie którymś z trybów. Kierownica mogła moim zdaniem być odrobinę grubsza. Ja mam jakby taką schizę, jeżeli chodzi o tę kierownicę, i ona jest dosyć taka wypukła i tutaj ona nie przemawia do mnie. Te pokręciałki, jak ja to zwykle mówię, są ok, dobre, więc głośność. O, głośność bym zamienił właśnie z tą konfiguracją, bo czasami się myli i coś tam chcesz przekonfigurować. Zamiast ściszyć, no to już sobie przekonfigurowujesz coś w radiu. Radio jest dosyć czytelne, ma na przykład, już Wam pokazuję, naprawdę zawsze jak wsiadam do samochodu, to zawsze sprawdzam, jak szybko jestem w stanie połączyć się z telefonem, więc Bluetooth i tak dalej, i tak dalej. Takie rzeczy. Tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Ekran jest czytelny, aczkolwiek jest taki, ta kamera, która jest z tyłu, jest taka Średnia, no średnia, średnia półka. Natomiast tak jak wydobywa się muzyka, jakość tej muzyki jest naprawdę dla mnie, jak dla takiego laika, który słucha muzyki czasami głośniej, jest wystarczająca i adekwatna. Naprawdę bardzo fajnie gra. Mamy też dodatkowo head-up, który jest ulokowany tutaj. Spotykałem go w różnych innych autach, więc jakby spójrzcie, ja tylko otworzę i zaraz on się odpali. Wychodzi szybka, Top Gun i mamy taką szybkę. Potem mamy taką skrzyneczkę, do której możecie sobie schować różne jakieś tam szpargałki. Bardzo fajnie, typu coś takiego jak w busach mamy takich, wiecie, do wożenia innych towarów. Tu znajduje się schowek, który jest notabene wentylowany i w sumie jest klimatyzowany. O! Następny schowek znajduje się tutaj. Mamy gniazdo, które potrafi przyjąć jakąś ładowarkę. Dodatkowe gniazdo jest też tutaj i też mamy jedno gniazdo USB. W sumie powiem Wam szczerze, że powinno tych gniazd być zdecydowanie więcej, przynajmniej z tyłu, bo tam jest problem, ale za chwilę tam dojdziemy. Uważam, że tu powinno być jeszcze jedno gniazdo USB, bo kierowca czy pasażer chcą sobie czasem coś podłączyć. Oczywiście panel do sterowania wentylacją, klimatyzacją znajduje się tutaj. Mi się osobiście bardzo podoba ten przycisk, za pomocą którego możemy ustawić sobie temperaturę. Natomiast wentylacja, sam tryb wentylacji, czyli wentylatorów, prędkości wentylatorów ustawiamy sobie tutaj. Dodatkowo jeszcze, jak już jesteśmy przy tym panelu centralnym, no to tutaj mamy jeszcze tryb manualnej zmiany biegów i na kolumnie kierownicy, za kierownicą mamy osadzone łopatki, które w sumie nie wiem, czy będziesz ich używał. Nie wiem, czy będziesz chciał się bawić w łopatkowanie jeżdżąc tym samochodem, aczkolwiek jest, to możesz skorzystać. Ja natomiast wykorzystałem tylko raz, ponieważ 180, tak, tu jest chyba 180 koni w dwulitrowym motorze wysokoprężnym, jadąc, wyprzedzając gaz do dechy, to tak powiem Wam szczerze, że brakowało troszeczkę, więc musiałem zredukować jeszcze bieg niżej, żeby spróbować szybciej wykonać ten manewr wyprzedzania. Ogólnie, jeżeli chodzi o samą skrzynię biegów, skoro już jesteśmy przy tych łopatach, no to te łopaty, to ta skrzynia biegów działa bez zarzutu. No jest te przełożenie poszatkowane na 8 biegów, więc płynność i jakby nie czuję żadnego dyskomfortu, ani szarpania, ani w mieście, ani w trasie. Natomiast tego momentu obrotowego mogło być zdecydowanie więcej, żeby napędzić ten jakże duży i czasami dobrze załadowany samochód.
Bardzo ważnym, aczkolwiek nie do końca dla co po niektórych, to tylna część właśnie tego typu samochodów. Jeżeli chodzi o ważność, to dla mnie nie, bo ważniejsza jest przednia, a tu ta załadunkowa może być średniej klasy. Same oświetlenie samochodu wewnątrz jest dosyć słabe, bo jak widzieliście w garażu, wcześniej ładowałem, myślałem, że oświetlę zdecydowanie lepiej ten samochód, nie, natomiast się nie udało. Możemy przewieźć 8 osób. 3 w ostatnim rzędzie, 3 w środkowym rzędzie i 2 oczywiście z przodu. No ogólnie są możliwości dosyć szybkie wpięcia i wypięcia tych właśnie foteli, co zresztą widzicie, ja wypiąłem wszystkie rzędy, zostawiłem tylko jeden fotel po to, żeby właśnie wszedł skuter, który przewiozłem. Tutaj dach jest przekrojony i zrobiony z tak zwaną panoramą. Nawiewy wychodzą z góry. Można sobie oczywiście taką żaluzyjką zasłonić. No i żaluzyjki, jeżeli chodzi o żaluzyjki, to mamy też oczywiście na bocznych dużych, fajnych, przyciemnionych notabene szybach. Podoba mi się to, w jaki sposób otwierają się te drzwi. Za pomocą oczywiście tego przycisku otwiera się jedna część i otwiera się druga. A propos ładowania komórek, to po tamtej stronie nie znalazłem, wybaczcie zakupy, ale samochód użytkujemy, więc jakby zakupy są. Znalazłem gniazdo 220, do którego możecie podłączyć coś. Nie wiem, zasilić się z niego. To jest gniazdo 220. Więc taka wtyczółka tutaj jest. Natomiast ładowanie ładowarki jakiejś może być z tej strony. Więc jakby myślałem, że na dwóch słupkach jest, ale tego właśnie nie ma, nie znalazłem. Za siedzeniami znajdują się takie właśnie oto stoliki, które mogą pomieścić powiedzmy, nie wiem, czy jakiś tam, no właśnie nie wiem, co tu można by było zrobić. No nie wiem, przy śniadania ani kolacji, ani obiadu nie będziesz jadł. No na pewno laptopa jakiegoś lub ewentualnie postawić sobie coś do picia. No dosyć płytkie, no przy każdym hamowaniu może to nam, że tak powiem, się że gdzieś tam wylać. Natomiast co do wykonania tego wszystkiego, no to tam, tak jak mówię i mówiłem wcześniej, jest tak na takim dobrym poziomie, ale no chciałbym więcej. Dosyć bardzo ważna, że tak powiem, rzecz. Otwieranie szyby z chwilą, kiedy masz zamkniętą klapę. Jeżeli już zapakowałeś ten samochód pod korek, no to możesz sobie dopakować, nie otwierając właśnie klapy. Jest to uciążliwe w momencie, kiedy to potem otwierasz, bo jak zapomnisz, to te wszystkie <laughs> rzeczy, które są tutaj przy otwarciu tej dużej klapy, wszystko wylatuje. Wiem coś o tym, bo już mi tam te pomidory powypadały, więc trzeba być czujnym i uważnym. I słuchajcie, jeżeli już jesteśmy z tyłu, To ten egzemplarz jest wyposażony w hak. Ubolewam nad tym, że ten hak nie jest chowany automatycznie, no bo fajnie by było, żeby on tak dosyć pruderyjnie nie wystawał. Nie wiem, zapraszam do komentowania tych wszystkich, którzy znają się na prawach i przepisach, czy hak w sumie, który jest, nie jest używany, musi być odkręcony i schowany, czy jednak można dalej podróżować z tym hakiem wystającym właśnie w taki sposób. Nie wiem, piszcie w komentarzach, chciałbym się dowiedzieć, bo wiecie co, no lenistwo mnie ogarnia i nie chcę demontować tego właśnie haku, aczkolwiek w innych samochodach, jeżeli mam, a mam w Fordzie Focusie, więc nie chcę tego robić, więc jakby zapraszam do komentowania i czy hak można nadal pozostawić jeżdżąc, jak się nie używa, czy jednak trzeba go demontować. Fajnie by było, żeby miał taki przycisk, pyk i się chowa. To daje dużo wygody, bo jesteśmy leniwi. Kluczyk wygląda w ten sposób. Jest wyposażony w dwa przyciski i możesz każdymi drzwiami z osobna sterować. Naciskając, zamykasz drzwi, co w dużej mierze ułatwia Ci załadunek. Wiem też, że... I tu Wam pokażę. Nie wiem, czy mi się to uda, ale zapraszam. Pod którymś z... Widzicie? Pod którymś z czujników jest... Pod którymś z narożników jest czujnik, który działa. <laughs> Więc jest bardzo wygodnie. Jeżeli idziesz, wiesz, idziesz z zakupami i podchodzisz tu do samochodu, to tutaj ta klapa nie rusza się. No właśnie nie wiem, dlaczego ta klapa też się nie chce podnosić automatycznie. Więc podchodzisz i idziesz. I kładziesz. I jest fajnie. Ubolewam nad jedną rzeczą, że tak duży i tak w sumie rodzinny samochód nie ma większej ilości cup holderów. Jeżeli zamawiasz sobie swoją ulubioną kawkę, to ja piję na potęgę, to jedyny cup holder jest tutaj. Blisko, daleko, nie wiem, w sumie w miarę, ale powinien być jeszcze w centralnej części, przynajmniej tam gdzieś tutaj, tam gdzie powinien się znajdować jakby tunel środkowy. Natomiast jeżeli już jesteśmy przy tych plastikach, jesteśmy w tej okolicy, no to muszę powiedzieć, że to przesunąłbym troszeczkę tutaj, bo jak siedzisz tak, wiesz, dobrze za kierownicą, tak jak chcesz, to czasami się ręka wędruje samoistnie w te regiony, żeby otworzyć sobie szybę. Tu natomiast jest to przesunięte, ale pal go licho, niech będzie. Tu nie wiem, to tylko do zamykania. Natomiast ta kieszeń jest plastikowa i wrzucisz cokolwiek I po pierwsze rysujesz swój samochód, po drugie ja nienawidzę, jak coś mi się tutaj kolebocze, a po trzecie, jak jedziesz sobie i chcesz na podłokietniku skorzystać z jednego podłokietnika, to jeden oczywiście, a tutaj ta ręka wędruje automatycznie tutaj i opada ci. Więc musisz rozszerzyć sobie te ręce, żeby jedną rękę położyć tutaj, a drugą mieć tam. Przeprojektowałbym to i tutaj dałbym jeszcze taki dodatkową, nie wiem, pufę, czy dodatkową jakby taką, nie wiem, podłokietnik, tak, o, chciałem powiedzieć, podłokietnik, więc jakby okej. Auto jest napędzane na jedną oś, ale ma oczywiście tutaj, ma taki pokręcełek, który możemy ustawić sobie tryby jazdy. Nie mam tej wiedzy, czy jest to zawieszenie pneumatyczne i podniesie nam ten samochód i zwiększy prześwit, ale sądzę, że nie, bo kosztowałby zdecydowanie więcej. Natomiast ma to, co w sumie uważam za standardem w takich autach, webasto, który możesz oczywiście sterować za pomocą pilota i chyba tych właśnie oto włączników i wyłączników. Ale teraz, zanim skończymy odcinek, chciałbym powiedzieć o wadach i zaletach tego auta. Do zalet tego auta oczywiście spalanie, gabaryt, wjeżdżamy do galerii, wyjeżdżamy, jest w miarę małym samochodem, który może przewieźć bardzo dużo. Dodatkowo prowadzenie, ok, jak najbardziej. Nie jeździłem, nie próbowałem na śliskich nawierzchniach, ani w jakichś takich rajdowych trybach, więc w sumie mówię, że samochód jest naprawdę bardzo fajny. Za kierownicy płyną bardzo fajne wrażenia, możemy pojeździć, czujemy się naprawdę, siedzimy wysoko, jak w pierwszym piętrze, więc uważam, że jest git. Natomiast do wad muszę przyznać, że prawdopodobnie cena za ten egzemplarz jest w sumie <laughs> moim zdaniem jest trochę wysoka. Ma tam około 160-170 tysięcy złotych, jak za właśnie takiego Travellera. Czy dużo, czy mało, daj mi znać w komentarzu. Natomiast jeżeli chodzi o dodatkowe inne wady, które znalazłem, no to silnik mógłby generować większą ilość newtonometrów, żeby móc ten samochód właśnie przy wyprzedzaniu, przy właśnie tak dużym załadunku zdecydowanie lepiej to, że tak powiem, pokonać. Więc jeżeli chodzi o te rzeczy, to bym poprawił i poprawiłbym te elementy związane z wyposażeniem. Fotel powinien być bardziej komfortowy, no bo tym samochodem nie jeździsz na co dzień, aczkolwiek możesz, bo jest miło, ale jeździsz też między innymi w dalekie trasy, więc ten fotel powinien być jako dla kierowcy i pasażera, powinien być naprawdę, naprawdę ekskluzywny, komfortowy. Ten masaż mógłbym też poprawić, ale oczywiście no tak, ten masaż czasami jest, czasami nie ma. Ale może to tylko moje subiektywne odczucie. Natomiast jeszcze dołożyłbym tych USB, dołożyłbym jeszcze parę gniazd i tak dalej, i tak dalej. I też jakąś możliwość, prawdopodobnie jest to, o czym nie wiem, jakąś inforozrywkę dla dzieciaków, które siedzą z tyłu. Aczkolwiek też jeszcze Ładowarek i kabli USB też bym dołożył. Więc słuchajcie, w dzisiejszym odcinku wakacyjnym w sumie, bo jesteśmy w Giżycku, za chwilę będziemy pływać na skuterze jednym, drugim, zresztą o tym odcinek jest tu albo tu, więc zapraszam. A ja Was też między innymi zapraszam do subskrybowania i lajkowania i zostania ze mną na dłużej, bo w tym sezonie naprawdę dużo się będzie działo. Żegnam. Pa!